Kolej w Polsce jest w większości zelektryfikowana, niemniej około 1/3, dokładnie 36% linii kolejowych to dalej linie, gdzie zasilania elektrycznego nie ma. W chwili obecnej jeżdżą po tych trasach pociągi spalinowe zasilane olejem napędowym. Docelowo w perspektywie Green Dealu, neutralności klimatycznej Unii Europejskiej, Polski, musimy to paliwo wyeliminować. Stąd z nadzieją wszyscy patrzą na wodór. Jesteśmy na targach trako, gdzie dwa pociągi, lokomotywa PESY i Coradia iLint Alstomu są prezentowane, ale nie zapominajmy o tym, że te pociągi trzeba będzie tankować. I to, co PKP Energetyka chce robić, to rzeczywiście zwrócić uwagę na tę infrastrukturę kolejową, która będzie niezbędna do tego, żeby te pociągi mogły zatankować wodór i wtedy przewieźć pasażerów na tych niezelektryfikowanych liniach kolejowych. To jest perspektywa kilku, kilkunastu lat, więc ciężko składać konkretne deklaracje, już teraz mówić o bardzo zdecydowanych krokach. Na pewno jesteśmy obecni w wodorze, podpisaliśmy ostatnio list intencyjny w zakresie Dolnośląskiej Doliny Wodorowej. Śledzimy tę technologię, rozmawiamy z partnerami, rozmawiamy z potencjalnymi klientami i na pewno ten wodór jest w obszarze zainteresowań na razie badawczo-rozwojowych, ale mamy nadzieję, że też docelowo w obszarze inwestycji PKP Energetyka.